Ej, właśnie się
Kalu gada po polsku.
Pod studnią.
Widzę.
Widzę.
Budynek.
Tu. Widzisz?
Czekaj chwilę, bo ja...
A, no ty.
Chodź do tego sklepu.
Krzychu!
To jest Krzychu,
No.
Siedź sobie w środku, na zewnątrz, tak będzie bezpieczniej.
Hello, Krzychu.
Chodź tu i weź mi
Chodź do nas, Krzychu, na górę. Nie zabijajcie Krzycha, ej.
Kompresa mi spróbuj dać.
Kobieto, nie w takim pomieszczeniu, gdzie jest otwarte okno, chodź za mną.
Jestem tego dnia, że masakra, kurwa.
Ja tego spiłem, tylko że po browarze mi żołądek.
Powiedz, że żyjesz?
Gościu przed świniarnią, ty, jeszcze żyje.
Zabiłeś?
Jeszcze.
Nie.
Gdzie on jest? Szybko. A ktoś do mnie strzela, kurwa.
To on! Gdzie on pobiegł?
Halo.
Bieg do szopy, szybko.
Bandażuję się, moment.
Bieg do szopy, dawaj do szopy, dawaj do szopy, szybko. Do garażu wbieg, szybko, Przemo. Za ceglatym. Co on ma za broń?
Jakiś pistolet.
Dawaj, dawaj, szybko, tu jest, w szopie. Ta szopa, ten garaż, tu jest w tym garażu. Był.
Który?
No tu po lewej, ten garaż, tak. Chodź tam z tym automatem, jebaj.
Nie wiem, ile mam ammo.
No on jebnął do ciebie, czy ty do niego?
On do mnie.
Jest tam?
Jest, krwawi, krwawi, niech się wykrwawi, niech padnie.
Dobra, on...
Ja nie wiem, ile mam ammo, Conan. Nie mam w ogóle.
Leży. Dobra, ja dostałem. O, użyj. Leży śmieć.
Krwawi, dobij go najpierw.
Dobra, patrz. Suka bliać. Dobra.
Fuck you, fuck you.
Gdzie on jest, gdzie on jest? Chodź, wróć.
No tam gdzie padłem, tam gdzie padłem. Niebieska T, ma siekierkę. O, dobrze, jebaj go, jebaj go. Fraj. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Dobij go, dobij go,
Fuck you, fuck you, fuck you, szmato.
Ja miałem czarną.
No to tu widzę, czarny leży ktoś.
No to nie Ron.
To ja.
Kałach z ciebie wystaje.
Nie.
A co?
Shotgun albo SKS. Chyba że to ten gość. Ale on nie miał chyba kałacha. Jakiś rak czy coś.
A tu leży ktoś za namiotem rozebrany.
Spawn. Dokładnie nad bazą militarną koło kamenki.
Cicho, jest, jest!
Jest?
Jest. Padł, kurwa!
Bardzo ładnie.
Szmato ciągnąć, kurwa.
You die, son of a bitch.
Komentarze, czasami jaki lód ma? Ma jakieś magazynki?
Tak nic nie dostaniesz.
Muszę dosyć mogę zabić.
Ma lunetę, dobra, cicho. Ma lunetę do snajpy, no szybciej, kurwa. Dobrze, że to wszystko zaniosłem do tego.
Uważaj, bo mógł nie być sam.
Wiem.
Musi druga osoba podejść.
Mogę. Take. Mam go.
Masz?
Załadowa.
Chyba na kogoś.
Na pasie startowym. Widzisz, koleś lał zombiaka na pasie startowym. Jest tam, stoi przy nim.
Dostał. Dostał. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Mam dwa na zmianę teraz.
No dobra, mówisz, masz 6.
No jednego ci no pięć miałem. Jednego mam w broni i dwa na zmianę.
Dwóch gości widzę, dwóch gości widzę.
Gdzie?
Gdzie to się przeloguje, kurwa?
Kurwa info.
Ten w środku dostał. Ej, chodźcie szybko do mnie na serwer, dwóch gości.
<laughs> Conan. Dobra, loguję.
Ciężarówką zapaloną.
Dobra.
Ja wbijam na budowę na górę.
Dawaj, tak, i jeden na budowę, szybko i będziesz go walił z tego. Samochód jest zapalony, uderzył w drzewo. Dwóch jest, kurwa, ale jak świniaki, nie? Skurwiele helikrasze pewnie lutowali. Mają chyba
Mieli.
Dobra, jeden śpi. Na 100% dostał w banie. O tam, dobrze patrzysz, tam jest samochód. Widzisz za drzewami.
Dobra. O, strzały, strzały do mnie idą. Dobra, strzały, strzały.
Ej, on jest na budowie, SMP to ty?
Kurwa, no ja się pojawiam teraz na budowie, please wait.
On jest na budowie,
Ej!
Ja też się tam będę pojawiał.
strzela do mnie, strzela do mnie.
Do mnie też strzela.
Z budowy?
Tak, jest na budowie.
Kurwa, gdzie?
Jo, jest na budowie.
No na górze samej. Wszedł do środka.
Jo, jest.
Jestem piętro niżej.
Jest, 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 jest. Tylko do mnie strzela.
Tomi, to idź szybko pod samochód i zgaś ten samochód. Szybko biegnij, to tam nie ma typa. Wejdź do środka i zgaś. Tomi, zgasiłeś?
No już.
On jest gdzieś tam przy rurach takich długich.
Nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tam u góry, na samej górze się czołgał na budowie.
Raszujemy SMP? Dwóch nie zabije.
Czekajcie, ja się wystawię, dobra, żeby do mnie strzelał. Biegam.
No dobra.
Dobra, teraz.
Jest! Śpi?
Leży.
Zgadzę. Easy.
Kurwa, akurat się pojawiłem, ja pierdolę.
Co miał? Piękna robota, chłopaki.
Nie wiem jeszcze.
Szybko, bo ja mam go na
Kurwa, nie trafiłeś.
Dostał! Dostał!
Jebaj go. Kurwa.
Leży, leży, leży.
Biega w dół, goń chuja, za czarny domek. Za czarny...
A nie, nie leży, jest jeden tam jest chyba.
Nie jedzie, nie rusza się.
Q.
Nie wiem, nie jedzie.
Pokaż Dante.
Nie jedzie, nie próbuję.
Jezu, weź go. Gdzieś tu była studnia i widziałem.
Uwaga. On jest zablokowany?
Nie jedzie.
Nie.
Bo jedzie.
Nie wiem.
Czekaj, nie, stój, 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 bo ja, stój, stój.
Co? To do kiego chuja stajesz na drodze?
Ja nie wiedziałem, że on ruszy do mnie.
No.
Ja pierdolę. Jak odpalił silnik, co miał zrobić?
Kurwa, teraz będziemy stać, to jego wywrot. Nie chodźcie pod koła teraz, żeby go nie wyjebał. Dobra, jest przygoda, jedziemy sobie z chłopakami na wybór. To mi zanudź sam.
Zauważyliście, że nie ma już takiego desynka jak...
Co to ma być? One was biją na tej pace? Co to ma być? What the fuck? What the fuck? Rób zdjęcia, Niron. SMP nagrywasz?
Ta, nagrywam.
A weź się zatrzymaj.
What the...
Zobaczymy, czy ich jebną?
Sam się kurwa zatrzymaj.
Zabić je?
Nie!
Nie.
Nie kurwa, zabijesz nas, ty. To są nasi przyjacielowie.
Bo mi łeb odstrzeliłeś.
Oni chcą dołączyć. <laughs> Do ekipy. Dajcie im DS-a.
Dobra, chuj, chodźcie, chodźcie. Jeju, mamy nowych przyjaciół. No to ekipa nasza się połączyła.
Całości. Mamy jedno zdjęcie.
Bo ty nie
Zobacz, to biegnie, patrz na prawo, co się odpierdala.
Jak te struś pędziwiat.
Kame,
Ej, tu odpalcie w samochodzie, to było niezłe. Włóż do samochodu, do bagażnika, dobra. Już jest, nie włożycie, trzymajcie się chłopaki, pasy macie.
Ja pierdolę, no nie wierzę, no to tym kurwa, pojebało cię?
Trzymajcie się, chłopaki, nie ma nikogo na serwerze, trzymajcie się.
Kurwa, 50 osób jest!
Tu jest zakręt, chłopaki!
Wszyscy na prawą burtę się przesiąść.
Chuj,
ogień, nie hamuj tam.
O, drzewo.
Jakie drzewo?
Drzewo.
Na pełnej piździe.
Ej, no nie wiem, kurwa, my już nie wyjemy.
Kola pod blaszak, proszę.
To się nacieszyłem VSS-em, kurwa.
Nie pierdol, nikogo tu nie ma. Wesoła ekipa się zbliża. Na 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 na.
Strzelają do nas.
Strzelają.
Kto?
No strzelają, strzały.
No skąd, kurwa?
Z prawej, kurwa.
Prawo, prawo, prawo gdzieś.
Nie zatrzymuj się. Jedź, jedź, jedź.
Nie strzelaj do mnie, jestem w choince.
Gdzie jest?
Na dół zbiega.
A dobra, to jak zbiega, to nie ja.
Gdzie? A widzę, biegnie do nas biała opaska! Ponad 3 na zielono. Na zielono, do czerno.
Dobra, chłopaki, taktyczny kurwa zakręt.
Nie!
Ja pierdolę.
Taktyczny zakręt.
Co ty robisz?
No wysiadamy!
Taktycznie wyjebaliśmy w drzewo i teraz się cofamy.
Wysiadamy!
Jedzie, kurwa.
Typ zbiegł do namiotu.
Gdzie?
Chłopaki, wysiadamy! Nie róbcie scen. Bierzcie co w samochodzie.
Jest w namiocie, w namiocie jest.
W którym namiocie?
Który namiot?
Od strony, tam skąd przyjechaliście.
Typ jest nad wami w plecaku. A mówi do was Andrew 3 razy. Stoicie tam na drodze.
Gdzie?
Typ nad wami jest dużym. Zabiłeś go, Andrew?
Tak.
No. Dwa typ był 5 metrów od was.
Pytał was, nie?
Kurwa gadacie i stoicie na środku drogi. Leży. On tu zalogował?
Nie, on biegł za wami, dlatego się zastanawiam, czy to nie wy.
Dobrze. No to jest w czerwonym berecie.
Zatrzymajcie się, zatrzymajcie się. Wszyscy się zatrzymać.
W czerwonym berecie! Ma opaskę.
Dobra, stop, stop, bo go
Dobrze, leży.
Pan.
Ja go chyba ani raz nie trafiłem.
Nie wszyscy, nie wszyscy, kurwa, bo tak stajecie przy nim.
Dobra, tylko
I macie lipę.
Ja zlutować chcę, bo...
Opaskę ma. Opaskę ma.
Nie wszyscy mu, kurwa.
Hunter, manik.
SKS-a ma.
No to ten strzelał, dobra, to tylko on był.
Ty ile razy w niego strzelałem?
Dwa razy tylko Śpi?
Tego kurwa trafiony jest.
Nie trafiłem.
Ej, w drzewie jest typo. W drzewie typo jest, w krzakach.
Zaraz się sami zabijemy, coś czuję. Widzę go tam. No, nie oddychaj. Biegnie na nas, nie wie skąd strzały.
Kurwa, walę tak, kurwa.
Dostał, krwawi. Zniknął, jest,
Walę na kurwa, tak się.
Nie wie gdzie strzelać.
Nawalacie.
Ładuję.
Leży.
Leży.
Dobra, jeszcze jeden jest.
Gdzie?
Nie, który się ładowałem.
No Szczepelo gadał, że drzewie jest.
Ja nie mówiłem nic o drzewie.
Ja mówiłem,
Kurwa, pójdę na miesiąc chorobowy.
Masz co w ogóle wypowiadać?
Co?
Masz w ogóle co wypowiadać?
No mam, jak wypowiadam.
Tyś widział
Panie dziku.
No kurwa, widziałem wczoraj dzika. Tylko mi zalogowałem kurwa północy lata.
Przed nami, prosto przed nami.
Chyba obrona własna wam potrzebna.
Biegnie.
Który to on?
Pomóżcie mi! Jestem przytomny.
Jestem na chwilę, będę spotował.
Sprawdzam, czy nie było więcej.
Furiat, pomóż mi.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, wyszedł jakiś pan złowrogi w hełmie czarnym jak piekło i czerwonym jak ogień i zaczął do mnie strzelać.
Gdzie? Dwie osoby przy niebieskiej bramie.
Na namiotach. Gonią mnie. Zombie też mnie gonią. Kurwa, czas też mnie goni. Co zrobić?
Uciekajcie do bunkra piaskowego, szybko do bunkra.
Po namiotach biegam.
Do bunkra piaskowego, w stronę lotniska.
Dobra.
Biegnie dwóch na ciebie, Andrew.
Dobra, uciekam do bunkra.
Do bunkra szybko. Furiat, czekaj, dwóch cię goni tam, dwóch cię goni tam. Jest za namiotami, czai się jeden. Mierzy do was, mierzy, szlaczkiem, szlaczkiem mierzy.
To chyba ja mierzę.
No szlaczkiem, no spierdalam się.
Ja jestem przy kiblach. Jestem przy kiblach.
Zombie się czołga!
No to jak jesteś przy kiblach?
Zombie się czołga.
Kurwa, biegnij do nam bunkra, Furiat. Co ty robisz przy kiblach?
Panie dostał i kurwa przeżył.
No to jeden jest koleś, skoro...
Jednego sypnąłem, drugim nie sypnął.
Jest w bunkrze.
W bunkrze ze mną.
No to nie ja.
Kurwa!
Zombie mnie leje.
Chłopaki! Conan!
Co jest?
Ja myślałem, że to ty jesteś w tym bunkrze ze mną cały czas.
Nie kurwa, mówiłem, że ja jestem z lornetką na hilu, że jestem, krzyczałem.
Nie słyszałem tego.
Ja też nie słyszałem tego.
Przecież mówiłem, biegnijcie do bunkra.
Stary!
W bunkrze.
Nie!
Nie mam raksa, super.
Kto jest w bunkrze, powiedzcie mi?
Koleś.
Jak raksów możesz nie mieć, kurwa?
No bo ktoś mi kazał coś tam zrobić z nich.
Dobra, ilu zostało ich? Ilu zostało ich?
Jeden.
Dobra, biegnę tam bez odbioru. Ja...
Furiat, na tym serwerze biegniesz?
Tak.
Kurwa, dużo tu ludzi. No kurwa, i jakiś cel tu biegnie, no.
Jestem na balocie.
No kurwa, to daleko. Ja mam beczkę, he.
Wal mu z niej.
Bez to rzucę w niego. Ej, to by było fajne, gdyby się dało Unconscious tym.
Weź tam bierzesz raksy do ręki. F11.
Wymawiasz magiczne zaklęcie.
Pi.
Tak, tak to było?
I jak ty to wyobrażasz? Zabijesz go i pobiegniesz po niego?
No ja go osłonię i tyle.
Chyba go widzę, moment.
Ja mam AKM z bębnem, także. Coś tam
Widzę go. Widzę go, nie wiem, czy to on.
Gdzie jest?
I taki granie składane. Gdzie jest?
I tak jest, dostał!
Idziemy?
Nie.
Czapi.
No ja stoję.
No my pobiegliśmy, nie?
Nie już.
Tylko wiecie, jest SVD, jest Winchester, nie? Mamy pizdę jak nic, jak zaczną jebać do nas. SVD już dostało ode mnie, kurwa.
Ale wy pobiegliście też tam w prawo na tą górę jakby.
Nie, nie, nie. W prawo i później w lewo.
Biegnie gościu na nas prosto, biegnie gościu na nas prosto.
Gdzie? Skąd?
Ten na czarno jest ubrany, jo?
500 metrów po mojej lewej.
Tak.
Tak, czekaj, nie walę, jeszcze nie walę.
Oddala się, oddala się.
Gotowi jesteście?
Tak.
Walimy. Dostał! Nie dostał.
Dostał.
Nie, nie, za drugim razem nie. Dobijajcie go, dobijajcie go.
Śpi.
Dobra, nie dobijajcie go.
Wyjebał się, wyjebał się, nie śpi.
Nie, nie, nie śpi, dobra.
Chować się, chować się.
Ja check puls mogłem, ale to chyba na tobie, Czapi.
To na mnie było. Czy to na Czapi?
Kto tu biegnie do nas? Vera! Walcie go! Leży!
Śpi!
Dostał. Ja jebie! No stoi k***wa w namiocie jak byk. Nie chcę strzelać, bo go zrujnuję. Szybko, jeden. Idźcie po niego. Kurwa, Czekaj, czekaj.
Poczekaj, może przyjdzie do mnie. Nie, cofa się, cofa się.
On nie wie, co robi. Czekaj, czekaj, czekaj.
No jebaj go, kurwa, bo ja zaraz do
Nie.
Stoi, stoi!
niego.
Stoi w miejscu! Usiadł.
Nie strzelaj!
Wyjebał się.
Nie strzelaj, banie dostał. No, czy jak to ona powiedziała, Niron? Czy się sama ten, no wiesz co.
Nie rozumiem. O czym mówisz?
Bałamuci.
No bałamucisz się sama?
Nie, z kolegą.
Jakim kolegą?
No mam takiego jednego.
No ale płaci ci za to?
Nie.
Ty jesteś dziewicą, no co kłamczuszysz?
Nie kłam. Na mnie musisz kłamać.
Wiesz o tym. Myślałem, że gość.
Gość biegnie drogą do ceglaka od tamtego miasteczka na prawo.
Okej.
Gdzie tamtego miasteczka na prawo?
Na prawo, Conan. Nasze prawo. Tam jest miasteczko. Biegnie główną drogą do ceglaka.
Do nas tutaj, tak?
Tak.
Czemu go nie widzę?
Znikł mi, schował się za ceglak. Jest za ceglakiem.
Jest za ceglakiem?
Spokojnie, będzie... Następny biegnie od dołu, od pola, widzisz? Do drogi.
To ja, to ja!
Aha.
Fajnie, że mi... Ej, na tamten serwis ostatnio byliśmy, kałach mi wypadł z rąki, nie
Niron, gdzie jest?
Cicho, cicho bądź.
mam kałacha.
Nie widzę go.
Ale gdzie on pobiegł? Do ceglaka?
Jest przy ceglaku, jest na tym parkingu ceglaka.
Widzę.
Na lewo, biegnie do szkoły.
Na 3-4 szczelimy, Niron, jak coś, dobra?
Czapi pewnie kurwa spierdolił, ona już tam ciśnie za nim. Czapi, ty gdzieś tam jesteś. Ej!
Ja jestem na ceglaku.
No to biegnie kolejna osoba.
No dobra, widzę. Gdzie? Tak, biegnie następna parkingiem.
No kurwa, mówię, że dwóch kolejnych widzę.
Ty!
Dobra.
Wyszliśmy na dziesiątkę i ludzie, ty.
No, mówiliśmy ci od razu.
No ale co ci mówiłem?
Oni tu lutują.
No gdzie wy ich macie?
Biegli tym takim parkingiem od ceglaka do szkoły. Zniknęli mi teraz, za drzewami są i tak dalej.
A bo tu jest samochód, ty.
Niron, zostań tu.
No to...
A są w szkole, no.
Jest przed szkołą, Conan. Biegnie do tego ceglaka, do stacji.
Dobra, niech biegnie.
Uzbrojony jak świniak. Wchodzi do stacji. Wszedł.
On podbiegnie tu pod ten samochód, Niron.
Wyszedł, wyszedł, biegnie do szkoły, biegnie do szkoły. Biegnie do nas, biegnie na wprost nas. Conan.
No on biegnie, biegnie.
Śpi.
Śpi.
Szukaj drugiego.
Nas. Conan.
No on biegnie, biegnie.
Śpi. Dwóch.
Biegnie, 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 biegnie tam do trupa.
Jo.
Jest za tym.
Jest za płotem, obiega z prawej.
Gdzie pobiegł?
Pobiegł na tam.
Dostał? Leży. Leży.
Dobra, nie rujnuj, Czapi, nie rujnuj.
Śpi?
Nie rujnuję tauny.
Gdzie jest jeszcze jeden?
Trzech było?
Muszę mu strzelić, bo on żyje.
No.
Tam kurwa jak do tamtego miasteczka się biegnie, Conan, patrz gdzie patrzę.
To czekaj, nie strzelaj.
Gdzie?
Patrzą przez lornetkę, połóż się. Patrzą się na nas.
No to już widzieli mnie.
Ale...
Czapi, gdzie jest Czapi?
Ej!
Czapi, gdzie jesteś?
Zobaczą mnie?
Oni...
Jakim kurwa blaszakiem?
No, za ceglakiem.
Kto biegnie tym środkiem?
No już cię widzą, już cię widzą. Oni są na twoje prawo. Na drodze, tam na...
Kto biegnie środkiem?
To Czapi.
A gdzie oni są?
Oni, patrz Conan, widzisz mnie?
No.
Patrz, tam. Pomiędzy drzewami jest taki przesmyk, tam jest taki zakręt na drodze. Pamiętasz, co się samochodem raz rozjebaliśmy?
No. No, szybko, no.
Tam stali.
No.
Tam stali.
To ja przed nimi przebiegam?
Patrz, gdzie celuję, widzisz? Pomiędzy tymi drzewami?
Ej, Niron, jak będę wchodzić po drabinie, to będą mnie widzieć?
No i gdzie oni są?
Tak, mogą ci widzieć, bo oni... No nie ma już teraz, zniknęli mi, kurwa. Nie wiem, gdzie są. Tam stali obydwoje i patrzyli się centralnie tutaj.
O ja pierdolę.
Jeden przez lornetkę patrzył. Średnio ubrani, średnio Conan.
Ja nie słyszę strzałów w ogóle, o czym wy mówicie?
No strzelają. Zabili Czapi.
200 czy 300 do ceglaka?
200, 200, no co ty. 200 i w głowę celować.
Będą wchodzić po nią.
Dobra, tylko powiedz mi...
Chyba że was widzieli też, nie? Bo się patrzyli przez
Jeszcze strzelają.
O, teraz słyszałem Mozin.
lornetkę.
Nie widzę.
Są za zakrętem, zaraz za zakrętem są pod żółtymi krzakami. Czekaj, niech tam wchodzą. Niron, czekaj, schowaj się.
No to powitajcie GSG9. <laughs>
Poczekaj.
Myślisz, że to oni?
Są na drodze, są na drodze, obydwaj. I czerwony plecak, jeden za drzewem się schował, jeden biegnie lutować, widzę.
Dlatego słyszałam strzał, a tam się byli wychyleni, to ten trzeci do mnie strzelał.
Czekaj. Widzisz? Ten jeden sunie po tym. Drugi biegnie.
Nic nie widzę, kurwa. Widzę, teraz widzę.
Obydwaj wchodzą, no co ty kurwa gadasz?
Widzę, widzę, teraz widzę.
Dobra, będą wchodzić, Niron, gotowy?
Tam jest jedna czy dwie drabiny?
Obydwóch sypiemy, słyszysz? Bo wchodzą.
Tak, widzę.
Chodź, sypiemy.
Już?
Tak. Jeden spadł. Zabierz drugiego?
Nie widzę. Nie, nie widzę go. Nie widzę go, gdzie on kurwa stanął?
No przed budką, Niron, miałeś drugiego sypnąć? Myślałem, że go widziałeś.
No nie widzę go, no! Widziałem tego pierwszego i...
Przed ceglaka pobiegł. Dobra, biegnę na górę, na samą górę biegnę.
No i niepostrzeżenie. No i tam, no ale trudno. O, wyjebało serwer.
Niron, widzę gościa, widzę gościa.
Serwer wyjebało.
Chodź szybko do mnie, chodź szybko do mnie. Widzę, że wyjebało. Patrz, on był w tym.
Gdzie?
No idzie środkiem pola na lagu.
A, widzę. Za ceglakiem ciągle.
W miasteczku. Idzie, idealnie teraz na wprost będzie bieg drogą.
Do nas?
Nie, nie, w drugą stronę bieg. Widzicie?
Tak, widzimy go, widzimy go. Jeden.
Tak, jeden, jeden.
Uzbrojony. Dobra, jedziemy za nim, co? Patrzy w naszą stronę.
No.
Biegniemy wzdłuż, bo go później nie ścigniemy. Biegnijcie, dawaj, ogień.
Dobra, wbiega do miasta, widzę. No ja go tam w domku nie widzę.
Ale mi laguje.
Z policji jest wyjście bokiem, nie? Jest na policji na dachu.
Po policji jest, dobra.
Ty!
Co?
Co?
Nie słyszeliście strzału?
Słyszałem.
Nie.
Chodźcie szybko pod policję, chodźcie szybko pod policję.
Jestem za tobą, Conan.
Chybiłem.
Gdzie on jest, w policji?
Tak, u góry był. Szybko pod policję chodźcie.
No jest tu pod ceglakiem tutaj.
O kurwa. Co to było?
Ja strzelam do zombiaków. Chodźcie pod policję szybko.
Obiegam policję.
Chyba go zombie goni.
Jest na dachu, jest na dachu.
Jest dalej na dachu? Jest dalej na dachu, Sneju?
Kto biegnie do szkoły?
Ja. Biegnę na...
Co to za strzał?
Ja strzeliłem do niego.
Widzę, jest na dachu.
Śpi!
Dostał.
Dostał. Śpi!
Już celowałem w niego, kurwa.
Uważajcie, bo mnie strasznie dużo zombiaków goni. Halo, pomocy potrzebuję. Ej, ej. Chłopaki, tu biegnę do policji biegnę. Kurwa.
Jeden śpi zombiak.
Dobra, jest. No jedę tam to ciało bardzo. Sprawdzę, czy żyją.
Ej, co to?
Zombiaki. Trzeba go zdobyć jakby co szybko. O kurwa. Nie mogę.
No i co miał kolega? Miał coś dla mnie do Winchestera?
Ja sobie spodnie zabieram na pewno od niego.
Kto biega w szpitalu?
Ja. Kurwa, Lightman, też się wystraszyłem.
No mówię,
Kurde, beczka by się przydała.
Dostałem!
Kto strzela?
Skąd?
Pi! Pi! Nie, walcie, walcie!
Ty, to ty jesteś z tym szpitalem? Do mnie strzela.
Kto do mnie strzela? Kto do mnie strzela? Kurwa! Przemek, zabiłeś mnie, kurwa!
No jak?
No ale on mnie tutaj tłucze już kurwa trzeci raz, został.
Czym?
Pierwszy raz cię uderzyłem.
Raz mi z tego, z tasaka <laughs> kurwa.
No grozi mi bronią, no kurwa, no nie mam amunicji, jakoś się muszę bronić,
Nie groź mu.
No puszkę mi zabrał, ja na nią pierwszy spojrzałem.
Akurat, a ja do niej pierwszy podszedłem.
A chuj z twoim podejściem, ja pierwszy spojrzałem.
A chuj mi z twoim podejściem.
Makty Salinę, bo mi się tak trochę kolory zjebały przez te zabawy.
Ja mam się zalogować.
Dobra, ja jestem w tym już w pusztoszce.
No to my już jesteśmy w Myszkinie.
To ktoś awczy.
W jakiej kustoszce?
Ja się loguję.
Awczmy razem. Ła! Ej, coś mnie uderzyło!
Zombie.
<laughs> To nie ja.
Jak tyś to zrobił?
To nie ja!
Akurat.
Conan z tyłu się zalogował.